To co, dzisiaj dalej ciśniemy te jajka. Niektórzy z Was słusznie zauważyli w poprzednim filmiku, że moje jajko miało dublera, ale no nie dziwcie się, przy takiej scenie z gorącą patelnią taka akcja wymaga pracy kaskadera. A tak poważnie to musiałem powtórzyć tą scenę, bo telefon mi oderwał od patelni i niestety jajko się swajczyło. Cześć, Darek, Studio Dobrego Smaku, a to są triki kuchenne. W dzisiejszym odcinku usmażymy jajko sadzone tak, aby zachowało kulisty kształt. Jak widzicie, czosnek nie chroni nas tylko przed wampirami, ale również przed niekontrolowanym rozlaniem się jajka. Daj znać w komentarzu, czy znałeś ten sposób i pozbądź się tego plusika. Dzięki, cześć!